Witam, jestem Remigiusz Kościewicz. Pochodzę z Elbląga, tu się urodziłem i tutaj wychowałem się także w Młodzieżowym Domu Kultury. Pomysł na ten cykl wynika z mojej wędrówki w rozwoju osobistym. Totemy są fragmentami osobowości człowieka. Świetnym takim przykładem jest właśnie bajka Smerfy, gdzie jest mnóstwo postaci, które każdy reprezentuje jakąś osobowość. Zacząłem malować ten cykl, kiedy poznałem pewnego filozofa, który też jest mikologiem jednocześnie. Nazywał się Terence McKenna.
To nie jest pierwsza twoja wystawa z tym cyklem, z cyklem Totemy Mocy. Powiedz, jak wcześniej odbiorcy reagowali na twoją sztukę.
To było takie wow, widzieli, wiedzą co widzą. Było bardzo entuzjastyczne zazwyczaj. I dla mnie, i dla odbiorców. Myślę, że jeszcze chwilę go porozwijam, aczkolwiek już mam nową koncepcję na nowy cykl, którego nie zdradzę.
To powiedz jeszcze proszę, co chciałbyś, aby widz odwiedzający wystawę w Centrum Spotkań Europejskich w Elblągu wyniósł z kontaktu z twoją sztuką?
Inspirację do zaglądania w głąb siebie.